I też ogólnie tam był zakręt za zakrętem. To ja sobie na to będę musiał zwrócić uwagę na tym ostatnim przejeździe. Okej, dzięki.
Szybko.
Szybka. Piekarnik włączony. 10. Czemu to tak dziwnie? 4, 3, 2, 1. Ognia! 200. Środkiem i 200. Prawy 5 szczytem środkiem. 70, prawy 3 syp. Do lewy 4. Przyciąć otwiera długi. Lewy 4. Przyciąć otwiera długi. 50. Prawy 4 ciąć. 30. Lewy 4 przyciąć. Do prawy 3 późny otwiera. 50. Lewy 3 syp. Do prawy 3. Nie tnij. Do lewy 5. Do prawy 3 późny za dom. 50. Lewy 4 otwiera. 50. Szczyt. 50. Szczyt. Środkiem śmiało. 100. Prawy 3. Do prawy 5 długi. Do prawy 5. I 200. Szczyt. Prawy 4. 70. Lewy 5 śmiało. 100 i szykana od lewej. 100. Lewy 4 otwiera śmiało syp. 100 prostój. Lewy 4.
50. Prawy nie ciąć, otwiera.
Prawie ile?
150. Szczyt środkiem śmiało. 150. Szczyt środkiem śmiało. Tory, siodło. Do szczyt środkiem śmiało. I prawy 4 otwiera. Uwaga. Prawy 4. Ładnie. Lewy 4 za słupek otwiera. Ładnie, zajebiście. Prawy 6 max. 100. Szczyt środkiem. 50 i prawy 3. Lewy 4 przyciąć. 70. Prawy 6 długi przytul przez szczyt. I 150. Prawy 3 na kamieniu. 50, lewy 4 śmiało. 50, prawy 5 długi. 50, lewy 2 z drogi. Tu. Prawy 3, 200, lewy 2 na słupie. Do prawy 2 długi. Lewy 3, 200 prostój. Prawy 6 śmiało.
Co tam potem?
50 i szykana od lewej. To będziesz widział. 100 środkiem. Prawy 5. Do lewy 5. Do prawy 3 nie tnij, otwiera. Bardzo ładnie. 150, lewy 3. 60, prawy 4 nie. Lewy 5. 150. Prawy 5, ciąć. 200, zajebiście. Lewy 3 długi otwiera.
Dajesz, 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 dajesz. Prawy 4 przyciąć. Zajebiście, 50, prawy 5 przytnij i seta do mety. Teraz gazem. Full, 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 full. Zajebiście. Aaaa! Podobało mi się.
Tak? Było dobrze?
Zajebiście było.
Jakoś lepiej się poczułem.
No, ten jest fajny odcinek. Aaaa! Aż mi ciarki przeszły, powiem ci. Zajebiście. Bo ten tył fajnie odklejało, ale tak, że było fajnie czuć, nie?
O. Było milusio, no. Odpal. Wyłącz.
A, tak, masz rację, widzisz, dobrze.